Nie znam ani jednej osoby, która lubi przegrywać. Tym bardziej, gdy grasz ze znajomymi w planszówkę i faktycznie starasz się wygrać, ale akurat wygrywa osoba, która wcale się nie starała i nie potrafi skromnie cieszyć się z wygranej, tylko obnosi się z nią, mówiąc, że znowu cię rozwaliła i że jesteś słaby. Czy to prawdziwa historia? Możliwe, ale miarka się przebrała, gdy ostatnio nawet podczas gry w Fortnite'a ktoś bezczelnie mnie pokonał, po czym zatańczył taniec. Musicie wiedzieć, że taniec w Fortnite to najwyższa forma poniżenia, zniewagi i braku szacunku do przeciwnika. Dlatego przez następne 100 godzin będę żył tak jak profesjonalny gracz, któremu nikt nie tańczy, za to ja będę tańczył. Już dwa razy nagrywałem taki film, ale z mniejszą ilością godzin i tam miałem wygrać zaledwie jedną grę, ale teraz stawka jest dużo większa, bo dostałem zaproszenie na OG turniej streamerów na Jacob Cupie. I muszę zająć co najmniej 8. miejsce, żeby wygrać pieniądze i udowodnić wszystkim, że potrafię wygrywać.
Obudziłem się już wcześniej, żebyście mogli zobaczyć to teraz, jak się budzę. Fejkowo.
Powinienem zacząć od wstawania o 7.
A jest 7:47. Jestem tylko człowiekiem. Trochę zaspałem, aczkolwiek nie ma tego złego. Lekcja na teraz. Nie przejmujcie się drobnymi potknięciami. Spróbujcie je naprawić i wykorzystać jako co? Nie wiem, idę spać. Żartuję! Trzeba wstawać, nie ma co, trzeba robić.
Po przebudzeniu poszedłem się od razu umyć, chociaż nie było tego w moim planie, ale robię to dla własnego komfortu i jak przegram turniej, to tylko przez to, że się umyłem. Dalej na lekki trening wybrałem rozciąganie.
O kurde, to jest niemożliwe.
I przyszła pora na pożywne śniadanko. Tą rukolę jem tylko dlatego, bo była na promocji i teraz, żeby się nie przeterminowała, będę ją jadł do wszystkiego. Później miał być przegląd planu dnia. O kurczę, ale mam porządek na biurku, no, chyba zasługuję na subskrypcję, bo często utrzymuję taki porządek, tak wyglądało to wcześniej. Wykorzystałem ten czas na zarejestrowanie się jako uczestnik w turnieju na Jacob Cupie. A jeśli nie wiecie, co to jest Jacob Cup, to największe takie wydarzenie w Polsce składające się z różnych eventów, w którym bierze udział bardzo dużo różnorodnych twórców i na przykład poza tym turniejem, w którym ja biorę udział, są też inne innowacyjne formaty dla społeczności, jak na przykład Mistrzostwa Polski Trio, do których mogliście się zapisać na kwalifikacje, bo na ten moment są zakończone i najlepsza setka graczy będzie rywalizować o 50 tysięcy złotych, rozumiesz to? Strasznie dużo forsy. A wy będziecie mogli obejrzeć to na live u Jacoba. I nic straconego, jeśli ci to umknęło albo nie zdążyłeś się zapisać, a umiesz grać w Fortnite'a, bo w styczniu będzie jeszcze jeden turniej. Turniej dla pro, na dedykowanej mapie Media Expert z nagrodą 20 tysięcy złotych. A jeśli chcesz poznać więcej szczegółów co do zapisów czy samych nagród, to wbijaj na Discorda Jacob Cupa, do którego link zostawiam wam w opisie i przypiętym komentarzu. Mam nadzieję, że wygra jakiś mój widz. W moim harmonogramie przyszła w końcu pora na pierwszą sesję treningową. Niestety nie przez 3 godziny, bo trochę za późno wstałem, ale jestem tu nowy i dopiero się uczę. W tym czasie pograłem na iMapach i z botami. Skromnie mówiąc, muszę się wam pochwalić, jak dobrze.
Wolałbym, żebyście tego nie widzieli, ale w takim przypadku ten film nie miałby sensu. W każdy dzień będę też testował się na takiej mapie, dzięki czemu będę wiedział, czy progresuję i czy robię więcej punktów wraz z nauką gry, czy mniej. Całe szczęście mam jeszcze bardzo dużo czasu i przyszła pora na gry rankingowe. To, jak poradzę sobie w tej grze, będzie miało przełożenie na to, jaką rangę dostanę. A rangi w Fortnite dzielą się na takie. Te są fajne, te nie są fajne, a o tych nawet nie będę mówił. Dlatego po prostu chciałbym wbić jak najwyższą, żeby się trochę podbudować i zdobyć pewność siebie. Tym bardziej nie wiem, jak będzie mi szło, bo wyszedł właśnie nowy rozdział szósty sezonu pierwszego, a z nim nowa wyspa z zainspirowaną Japonią mapą i nowe miejscówki, których jeszcze totalnie nie znam. Poza tym są też nowe przedmioty, nowy boss Shogun i nawet nowe ruchy. Mam tylko nadzieję, że to ogarnę.
Jest w ogóle cała nowa wyspa i ja bym poszedł tu, bo jeszcze nie mam nic odblokowane. To jest chyba nowy boss właśnie, od którego się zrespiłem. Dobra, leży jeden. Tylko mam nadzieję, że ten boss jeszcze mnie nie zaatakuje. Dobra, chyba jednak. No, co się dzieje? Coś z niego dropnie na pewno fajnego. Co to jest? No, gdzie on jest? O, to jest też nowa brońka. Ała, tak się chcesz bawić, kolego? Co powiesz na to, jak mam taką samą broń jak ty? Już? O kurde, belemole. Dar ognia. Szybciej przeładowujesz broń. Nie pamiętam, jaka jest najwyższa ranga, ale chyba na nią zasługuję. Ja jestem chyba jakiś dobry. No i leżysz. Hello? Oj kurczę, nie wiem, czy chciałem to zrobić. Ej, fajne. Dobra, bo mnie strefa goni. Żegnaj, kolego, jeszcze cię może znajdę. Dobra, możecie mi mówić Mr. Hacker, nie? Tylko gdzie są ludzie teraz? Tam się coś dzieje. O kurde. Nie! Szczerze? Zasługuję na taką rangę.
Grałem jeszcze trochę i po tych grach zauważyłem u siebie jeden duży minus. Mam jakiś taki duży nos jakby, nie? A zauważyłem to, że w kluczowych momentach gry zaczynam się stresować. Podejmuję bezsensowne decyzje i trzęsie mi się ręka, przez co nie trafiam. Dlatego o 11, gdy nadeszła przerwa na regenerację, wykorzystałem ten czas na obejrzenie gier dobrych graczy, żeby zobaczyć, jak się zachowują i jakie decyzje podejmują w takich sytuacjach. Prawdopodobnie nie robią takich dziwnych min jak ja, ale wybaczcie, byłem bardzo skupiony. I szczerze wam powiem, że ten turniej jest dla mnie sporym wyzwaniem, bo cała otoczka turnieju wprowadza mnie w poddenerwowanie, a ja nie potrafię się opanować nawet w zwykłych gierkach. Ale właśnie w taki sposób człowiek się uczy, dlatego idźmy dalej. O 12 miała być kolejna sesja treningowa, ale stało się coś, przez co nie byłem w stanie... Dobra, żartuję, nic złego się nie stało, po prostu nagrywałem film do trąby, który zajął mi trochę czasu, dlatego musiałem pominąć ten segment, ale obiecuję poprawę. Wybiła 15, a wraz z nią półtora godziny czasu na obiad i relaks.
Ugotowałem sobie obiad z kurczakiem, ryżem Cukinią, makaronem, szczypiorkiem. Dobra, to nie ja to zrobiłem. Jeśli zobaczycie mnie kiedyś z takim obiadem, to możecie od razu strzelać, że nie ja go zrobiłem. Robiła go moja dziewczyna. Jest przepyszny. Shoutout dla ciebie, Sandra, w komentarzu. Wydaje mi się, że czuję się pewniej w porównaniu do tych poprzednich części, które nagrywałem, że idzie mi trochę lepiej, ale to nadal nie jest to. To nadal nie jest na pewno pozycja, w której uważam, że wygram turniej. Bardzo dużą porcję dostałem tego obiadu. Najwyżej zjem na kolację.
Na trzecią sesję treningową miałem przeprowadzić symulacje turniejowe i z tejże właśnie okazji włączyłem tryb Fortnite OG, czyli taki jak w sezonie pierwszym rozdziału pierwszego. Czajcie? Możecie sobie pograć w takiego Fortnite'a jak za starych dobrych lat, chociaż zgaduję, że większość z was jeszcze wtedy nie grała. W ogóle to możecie dać mi znaka w komentarzu, kiedy zaczęliście grać w Fortnite'a, bo ja pierwszy raz grałem właśnie wtedy i aż łezka się wokół kręci, gdy to zobaczyłem. Tym bardziej, że cała rozgrywka przebiega tu dokładnie tak jak kiedyś. Jest dużo mniej przedmiotów i skrzynek na mapie, bo jest też dużo mniej lokalizacji. Gra się wolniej i spokojniej, ale osobiście mi się to bardziej podoba, bo na zwykłym trybie czasami nie jest lekko. Ale tutaj... Jeszcze raz. Ale tutaj... To może po prostu... Poczekaj chwilę. Oczywiście nie było tak cały czas, po prostu musiałem się rozkręcić i po kilku grach udało mi się dojść dużo dalej. Jednak przyszła godzina 19:30, a z nią kolacja i wieczorna regeneracja. W tym momencie dnia powinienem dać odpocząć moim oczom i nie korzystać z żadnych ekranów, dlatego zjadłem kolację składającą się z obiadu, który mi jeszcze został, i usiadłem przed telewizorem. Słuszna uwaga, miałem dać odpocząć moim oczom, ale nie wziąłeś pod uwagę tego, że telewizor był wyłączony. A jeśli wziąłeś to pod uwagę, to gratulacje, ale pewnie nie pomyślałeś, że teraz będę medytował. A jeśli na samo słowo medytacja masz w głowie czary i myślisz, że to brednie, to mogę zbić ci pionę, bo też tak zawsze uważałem. Ale chcę tylko, żebyś wiedział, że jest mnóstwo rodzajów medytacji i może jeden będzie dla ciebie lepszy od drugiego, bo jeśli masz problemy ze skupieniem się, dużo stresu i natłok myśli, to musisz chociaż spróbować. O godzinie 21 przyszedł czas na analizę i naukę. Jako że nagrywam ten film i każdą moją rozgrywkę, to mogłem z łatwością obejrzeć każdą moją rozgrywkę. Mogłem zobaczyć, jakie głupie błędy popełniałem i próbować je usprawniać w kolejne dni, bo ten już się kończy.
Obserwuję cię. Tak jak ty możesz zaobserwować mnie na Instagramie. Jest już po 22. Zbieram się do spania, bo jutro chciałbym faktycznie wstać o 7. No i zacząć ten dzień tak, jak powinienem, bo widzę, że dużo rzeczy kuleje. Dzisiejszy dzień może i nie był najbardziej owocny. Może i zaspałem, może i nie spędziłem całego dnia tak, jak powinienem. Może i dalej nie zjadłem obiadu, bo był tak duży, że ta porcja wystarczyła mi i na obiad, i na kolację i jeszcze trochę mi zostało nawet teraz. Koniec. Widzimy się jutro. Chyba że przewiniecie ten film, ale lepiej tego nie róbcie.
Tak jak wam mówiłem, chcę dostosować się już całkiem do harmonogramu dnia, żeby jak najlepiej wykorzystać cały czas, jaki mam do turnieju, bo mi na nim zależy. Dlatego dzisiaj się nie umyłem. Skoro nie ma tego w planie dnia, to sorry memory, ale będę nieumyty.
Specjalnie nagrałem robienie tego śniadania, żebyście mi uwierzyli. Jak powiem wam, że to ja to zrobiłem. Rozciągnąłem się jeszcze przed śniadankiem i strasznie jestem w ogóle, dzisiaj to potężnie poczułem, jak ja jestem nierozciągnięty, skwaszony, taki po prostu czuję się źle z tym wszystkim. Wychodzą na jaw wszystkie moje wady w tym filmie. Już jutro zaczyna się pierwsza część turnieju. Na razie podchodzę do tego bardzo spokojnie, nie myślę o tym, nie rozmyślam, bardziej myślę o treningach i szczerze o samym pograniu w Fortnite'a. To mnie najbardziej cieszy w tym momencie życia, że mogę sobie siąść tak i otwarcie to mówię. Niezależnie od tego, czy jest tu reklama, czy nie. Uwaga, teraz info dla wrażliwych ludzi, będę mówił z pełnymi ustami. A w zasadzie już mówię. Bardzo lubię nagrywanie takich filmów właśnie ze względu na to, że jest to taka duża wyrwa w moim życiu. Nie grywam za bardzo w gry, za często. Przy okazji takich filmów po prostu się wrzucam w to, nie? I to robię. Kończę śniadanie i trzeba zabierać się za trening. Oj, pomidorku, czyżby chciałeś uciec? Wow.
Przyszła pora na trening i tym razem muszę was zaskoczyć, bo sam zaskoczyłem się tym, jak dobrze mi szło.
Po 11 już jest, wyruszyłem sobie na spacer, tak jak w moim harmonogramie. Teraz mam czas na relaks. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz z własnej, nieprzymuszonej woli i inicjatywy poszedłem na spacer jako taka przerwa w trakcie pracy, nie? Raczej takie rzeczy się nie zdarzają. Szybki spacerek, szybkie dotlenienie się i wracam na kolejne treningi. Niestety. Nie wiem co niestety. Najpierw powiedziałem, a potem pomyślałem. Godzina 12:09. Zaczynam w tym momencie gry rankingowe. 3 godziny gier na trybie bez budowania, bo jak żeby inaczej, bo sam turniej będzie w trybie bez budowania, więc muszę się tu doszkolić.
Nie wiem, co się stało, ale szło mi dużo lepiej niż wczoraj. Wbijałem rangę cały czas, aż doszedłem do platyny 2. Jeśli chcesz powiedzieć, że to nadal lipa, bo ty masz jakąś rangę Unreal albo jakąś tam inną, to gadaj zdrów, ale ja i tak się cieszę, jestem dumny z mojej platyny. Nawet przeprowadzając symulacje turniejowe na trybie OG, udawało mi się docierać do całkowicie końcowego etapu gry i pomimo tego, że nie wygrywałem, to i tak czułem, że idzie mi dużo lepiej niż wczoraj. Ale nagle okazało się, że tego dnia miałem urodziny i Sandra zrobiła mi najlepszy tort na świecie. Tort burger. A musicie wiedzieć, że w życiu uwielbiam najbardziej dwie rzeczy. Burgery i Sandrę. No i kabanosy. I darmowe jedzenie. I w ogóle w sumie wszystko co darmowe. Z uwagi na to, że dzisiaj bardzo dobrze mi szło, no i miałem urodziny, to pozostały czas tego dnia spędziłem z Sandrą, bo zorganizowała mi najlepszy dwuosobowy melanż z wymarzoną wyżerką. Czuję się, jakby był Dzień Dziecka, ale w sumie to moje urodziny to podobnie. Przed samym spaniem pograliśmy jeszcze na Nintendo i nie sądziłem, że można tak dziwnie wyglądać grając na Nintendo, ale nie mogłem się też oprzeć, żeby nie zagrać znowu w Fortnite'a i tak oto dzień się skończył.
Znowu się spotykamy w tym samym miejscu, w kolejny dzień, trzeci. Wstałem, umyłem się, tylko wyłączyło mi się nagranie i nie ma tego na nagraniu. Jest tylko nagranie, jak kładę telefon i się wyłącza. Ale naprawdę się umyłem. Dzisiejszy dzień się trochę różni od poprzednich, ze względu na to, że o 18 już jest ten turniej, więc muszę trenować stricte pod turniej. Czuję się całkiem pewnie. Po tym jak szło mi wczoraj, nigdy w życiu nie miałem platyny. Pomimo tego, że nie wygrałem, to nie jest teraz najważniejsze. Chodziło tylko i wyłącznie o polepszenie mojej rozgrywki. I uważam, że strasznie mocno się ulepszyła. Od rana w ogóle strasznie słoneczko świeci, także i myślę, że to też pewien znak.
Standardowo jak każdego ranka solidnie się rozciągnąłem i włączyłem iMapę, żeby sprawdzić mój wynik, ale tym razem był niższy niż w poprzednie dni. Pograłem jeszcze na innych mapach i w sumie to można by pominąć ten fragment, bo totalnie nic nie trafiałem i już za długo to trwa. Może no, czemu cały czas na to patrzycie? Może już czemu? Zmień tą scenę, no. O 10 przyszła pora na przerwę, podczas której zrobiłem sobie smoothie z owocków i zrobiłem go cały dzbanek dla siebie. Mam tylko nadzieję, że nikt mnie z nim teraz nie zobaczy, bo akurat nie mam ochoty się nim dzielić. Jako że nie zostało zbyt wiele czasu, bo już o 18 miał się zacząć turniej, to o 10:30 rozpocząłem drugą sesję treningową.
Kurczę. Aj. Kurde. Co się dzieje? Czemu mi tak tragicznie idzie?
Do tego wszystkiego w każdej grze tylko traciłem jeszcze wczoraj świeżo wbitą przeze mnie rangę.
Nie jest kolorowo. I to nie dlatego, że nałożyłem na to nagranie odcienie szarości. Nie wiem, nie potrafię znaleźć sobie żadnego usprawiedliwienia. I to jest najgorsze, że nie wiem dlaczego tak kiepsko mi dzisiaj szło. 13:11. Widać to? Tu? Powinienem grać do 12:30, ale przedłużyłem sobie granie trochę. Nie chciałem odejść od komputera, dopóki nie uda mi się zająć jakiegoś sensownego miejsca. Zacząłem się tym trochę przejmować, nie ukrywam, bo dosłownie zostało w tym momencie niecałe 5 godzin do całego turnieju. Wiem, że muszę to jakoś opanować, bo w tym momencie trochę jednak odczuwam presję związaną z tym turniejem i że bardzo chciałbym zająć przyzwoite miejsce. Zawsze takie sytuacje turniejowe, występy, no nawet przed publicznością, albo taka rywalizacja wiązały się u mnie z brakiem odpowiedniego opanowania w momentach, w których było to potrzebne, ale przynajmniej mogę zjeść sobie barszczyk czerwony.
Zostało mi jeszcze trochę relaksu i żeby nie zamartwiać się tym, że mi nie idzie, pokręciłem trochę fidget spinnerem, a jak mi upadł, to nie chciało mi się po niego schylać i zasnąłem. Po 14 przyszła pora na ostatni dzisiejszy trening na trybie OG przed turniejem i liczyłem tylko na to, że ten wcześniejszy odpoczynek pozwoli mi się ogarnąć i że w końcu pokażę, na co mnie faktycznie stać.
Czyżbym was tu tak nie zostawił, nie? Chodźcie. Jest w tym momencie chwilę po 17. Wyszedłem sobie na szybki spacer. Przede wszystkim po to, żeby się dotlenić. Bo czuję po prostu, że mój mózg już się przegrzał, a nie doszło jeszcze do najważniejszego momentu w tym dniu. No i właśnie, kurde, szczerze, kaszana. Strasznie się wydarzyła kaszana, jestem trochę zły na siebie wręcz, bo nie trzeba było wcale tak bardzo się w to angażować i pochłaniać, nie? Wystarczyło wedle planu iść. I najgorsze, że teraz, jeżeli nie uda mi się na tym turnieju oczywiście odpukać, <laughs> to no, będę na siebie zły. Dobra, mam nadzieję, że on tu nie podbiegnie, a raczej nie będzie mnie strzelał, nie? Nie odpuści mi teraz. Minęła już ponad godzina od turnieju. Ja już zdążyłem ochłonąć, umyłem się, przyszykowałem się do spania, zjadłem również kolację. Chciałem się podzielić z wami nowiną taką, że wiem już, dlaczego dzisiaj w ciągu dnia tak bardzo mi nie szło. I wydaje mi się, że zrozumiałem to już na turnieju. Im dalej w las, tym mam wrażenie, że już lepiej mi się grało, byłem dużo bardziej opanowany. No i myślę, że wiem przez co to, aczkolwiek to się okaże dopiero jutro. Bo w ogóle nieważne jest to, jak podszedł mi dzisiaj ten turniej, dlatego że jutro będą punkty razy dwa. Także to namiesza wszystko. Ludzie z ostatniego miejsca mogą dotrzeć jeszcze na pierwsze, więc zostało mi tylko jutro, parę godzin przed turniejem, doszlifować swoje umiejętności. Jeszcze wszystko przede mną.
Uwaga. Jest pewien problem. Możecie zgadywać, jaka jest teraz godzina. 10:20. Miałem wstać o godzinie 7. Nie pamiętam w ogóle, żeby dzwonił mi budzik. Strasznie jestem zaspany i czuję, że mógłbym jeszcze spać. Nie czuję się wcale wyspany, ale czuję, że strasznie potrzebowałem tego snu po prostu. Nie, tylko nie wiem dlaczego tak dużo. Dlatego nie ma co więcej gadać, trzeba wstawać i się ruszać.
W taki sposób mocno spóźniony zabrałem się za trening AIMA i wykręciłem najlepszy jak do tej pory wynik. Wczoraj przed snem mówiłem wam, że chyba wiem, czemu szło mi gorzej i od tamtej pory zajmowałem coraz wyższe miejsce w grach turniejowych. Teraz pozostało mi tylko to zweryfikować na dzisiejszym turnieju.
Ej, pomimo tego, nie wiem, czy to w ogóle wrzucę do filmu, ale chciałem tylko dodać, pomimo tego, że dzisiaj spałem jak zabity i nie wiem, ile godzin łącznie spałem, ale z 10 co najmniej. Zazwyczaj mam tak, że jak śpię za długo, to się źle czuję, a się czuję dzisiaj taki, kurde, o, super fajny humor mam, bardzo dobrze się czuję i jestem ciekawy bardzo, czy to wpłynie na cały turniej, nie? Bo wczoraj czułem takie poddenerwowanie, po prostu nie wiedziałem, co się dzieje. Pierwsze mecze były takie trochę, o. Pierwszy raz miałem z czymś takim do czynienia, a dzisiaj czuję, że mogę wszystko po prostu, nie? Na pewno macie takie dni w swoim życiu, że po prostu wstajecie prawą nogą, nie lewą i mówicie, oho, obetnę paznokcie, ugotuję sam obiad. No ale oczywiście wiadomo, żeby już nie szaleć, nie będę gotował obiadu, ale wiecie, o co chodzi.
Podczas treningu szło mi całkiem dobrze i zanosiło się na to, że nic nie zepsuje mi planów. Nadeszła też godzina 18, a z nią drugi, najważniejszy dzień turnieju. Pewnie pamiętacie, ale podkreślę to jeszcze raz. Dzisiaj punkty za zajęte miejsce i za eliminację są razy dwa, także wszystko jeszcze może się wywrócić do góry nogami. Wydaje mi się, że nie ma co tu komentować. Dzisiejsze 5 gier poszło mi najtragiczniej jak tylko mogło. No dobra, gorzej poszło Wojtkowi Goli, ale to mnie wcale nie pociesza. Po wczorajszych grach turniejowych wydawało mi się, że już wszystko wiem, ale po dzisiejszych wiem tyle, że nic nie wiem, a na pewno, że 100 godzin treningu to stanowczo za mało jak dla mnie. Nie jestem stworzony do bycia prograczem, ale to nie zmienia faktu, że nadal mogę sobie grać bez presji ze znajomymi i jak się tak doszlifuję i będę nagrywał kiedyś film, że żyłem 10 tysięcy godzin jak profesjonalny gracz, to może w końcu mi się uda. Sprawdzajcie nowy rozdział 6 sezonu pierwszego, bo jest się czym bawić. Sprawdzajcie tryb OG, jeśli kiedyś graliście, ale wam się przyjadł ten nowy Fortnite i ja się z wami będę już żegnał. Jeżeli ten film wam się podobał, albo w ogóle chcecie zobaczyć inne, to jutro wam tutaj proponuję któryś z mojego kanału, bo myśli, że wam się może spodobać. Trzymajcie się i do następnego. Buziaki.